Minister spraw zagranicznych Dominic Raab ogłosił w Izbie Gmin, że Zjednoczone Królestwo rozszerzy na Hongkong sankcje, które uniemożliwią Chinom zakup broni oraz sprzętu policyjnego w Wielkiej Brytanii. Sankcje te zostały nałożone na Chiny w 1989 roku po stłumieniu protestów na placu Tiananmen. Zawieszone zostanie również obowiązywanie umowy ekstradycyjnej między Wielką Brytanią a Hongkongiem. Londyn argumentuje, że nie może przekazać do Hongkongu nikogo, dopóki Chiny nie wycofają się z objęcia autonomii ustawą o bezpieczeństwie publicznym, która umożliwia sądzenie mieszkańców dawnej brytyjskiej kolonii w komunistycznych Chinach. Wcześniej umowy ekstradycyjne zawiesiły Austria, Stany Zjednoczone i Kanada. To kolejne ochłodzenie relacji między Londynem a Pekinem. W ubiegłym tygodniu brytyjski rząd zdecydował o wykluczeniu chińskiego koncernu Huawei z budowy kluczowych sieci infrastruktury sieci 5G w Wielkiej Brytanii. Jeszcze wcześniej Wielka Brytania ogłosiła plan zmiany prawa imigracyjnego, który umożliwi 3 milionom mieszkańców Hongkongu, posiadaczom brytyjskiego paszportu zamorskiego, osiedlenie się w Wielkiej Brytanii. Ciekawe, czy na Pekin w jakikolwiek sposób wpłyną tego typu pogróżki. Nie jest to przecież pierwsza taka sytuacja. A waszym zdaniem istnieje jakiś sposób na zmianę polityki Chin? Dajcie znać w komentarzach i zapraszam do tego filmu, w którym mówimy o Chinach i wpływie na 5G.